Poza oczywiście bardzo ładnie wyposażoną, odnowioną salą, która wizualnie wygląda w taki miły, ciekawy sposób i spójny z tym naszym głównym turniejem, to ten gwóźdź programu to 17 stanowisk takich bardzo, bardzo wydajnych, z dobrymi akcesoriami gamingowymi, z dobrymi komponentami. No nie wchodząc w detale tych modeli i podzespołów, no to komputery gamingowe na bardzo wysokim poziomie.
Chodzi o poznanie nowoczesnych technologii, które się rozwijają bardzo dynamicznie. Tym bardziej, że my będziemy potrzebowali bardzo dużo osób do pracy w nowo utworzonym hubie e-gamingowo-technologicznym. Oczywiście to jest czas, bo dopiero ruszamy z pierwszymi działaniami. Tych działań jest bardzo dużo zaprogramowanych na przyszłość, no ale to jest właśnie ta druga czy kolejna ścieżka rozwojowa naszego miasta, gospodarki naszego miasta. A tutaj dzięki współpracy z ESL-em, dzięki też programowi, który wspólnie z ESL-em stworzyliśmy po raz drugi, czyli konkurs czy rywalizacja szkół w grach komputerowych po to, aby wygrać dla swojej szkoły pracownię, no przynosi kolejne efekty i mam nadzieję, że w przyszłości takich pracowni będzie coraz więcej. Koszt to jest około 100 tysięcy złotych zainwestowanych w to jedno pomieszczenie, w ten sprzęt komputerowy, w design, który tutaj widzimy.
To nie jest tylko pracownia do gry. Słuchaj, ta pracownia będzie służyć szerzej. My tu uczymy dwóch zawodów, technika hotelarstwa, technika ekonomisty. Oni wszyscy pracują na komputerach, oni wszyscy swoje zadania zawodowe wykonują za pomocą komputera. Dlatego nigdy na nowe pracownie komputerowe nigdy nie jest szkoda ani pieniędzy, ani wysiłku. A to jest dopiero początek. Wchodzimy w kolejny wiek, gdzie jest potrzeba właśnie takiej informatyzacji.
Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że wygraliśmy tą salę. Jest to też takie duże osiągnięcie, bo wiemy, że gdyby nie my, to ta szkoła by sobie nigdy raczej nie mogła o taką pracownię w ogóle pomarzyć.
Wiemy, jak wyglądała wcześniej pracownia komputerowa, a teraz patrzymy na sprzęt, jest idealny, jeżeli chodzi o grę taką, grę oraz ćwiczenie na programach, ponieważ na starych komputerach się długo włączał program oraz komputer. No i generalnie jest to dla nas, jesteśmy dumni z siebie, ponieważ mogliśmy dokonać czegoś takiego.